Siemanko ludzie, z tej strony Tagard i mamy kolejny, tym razem trzeci dzień eventów pre-wipe'owych. Pierwszego dnia bossy rozpieszły się po innych mapach, informowałem was o tym w pierwszym filmie. Wczoraj doświadczyliśmy dość ciekawego eventu, kultyści wyższy spawn rate, ale Killa i Tagilla zjednoczyli siły, byli razem na Factory oraz Interchange. Te dwa eventy stakowały się ze sobą, także my graliśmy na customach, również widzieliśmy Sanitara i miał on więcej obstawy, także te eventy wygląda na to, że się stakują i również Scav Karma, zła Scav Karma została anulowana. Dzisiaj mamy kolejny event i jest to gruby event. Battlestate Games na swoim Instagramie, na Escape from Tarkov Instagram wrzuciło tę oto fotkę. Wszystkie bossy i widzimy w tle, że jest to mapa Interchange i słuchajcie, wszystkie bossy są w tym momencie, dziś, 8 grudzień, wszystkie bossy na Interchange'u. Dodatkowo wczoraj na oficjalnym YouTubie Battlestate Games pojawiła się informacja, że 9 grudnia o godzinie 21 naszego czasu otrzymamy trailer patcha 12.12. Także jeśli jeszcze nie jesteście na to przygotowani, kliknijcie na Battlestate Games YouTube, zaznaczcie sobie reminder, przypomnienie, żeby być na bieżąco z tym, co zobaczymy w tym trailerze. Ja oczywiście będę go oglądał, on automatycznie szybko po tym zrobię jakiś filmik, co możemy zobaczyć w tym. Jestem super podekscytowany, natomiast teraz zmykam na Interchange. Także szybkie wideo, będę dzisiaj streamował, wpadnijcie na Twitch TV Tagard, żeby zobaczyć, co się dzieje. Wipe jest już też za rogiem, jeśli podoba wam się to, co robię, wciśnij like, subskrybuj kanał i wpadaj na prawie codzienne live streamy. Do następnego.